Grand Ages Medieval jest strategią połączoną z symulatorem wyprodukowaną przez Gaming Minds Studios 25 września 2015 roku. Całość łączy w sobie dużo zarządzania, sprawnego handlowania między osadami, ekspansji terytorialnej oraz odkrywania i zakładania nowych miast. Trafiając do XI wieku, starać będziemy się rozwijać własne imperium, zwiększać populację oraz rozprzestrzeniać granice jak najdalej się da. W kampanii trafiamy na Bałkany i stawiać będziemy czoła najazdom osmańskim, odkrywać nowe technologie, doskonalić szlaki handlowe, jak i pozyskiwać rekrutów do armii. Samouczek z początku jest bardzo rozbudowany i czytelny, nauczymy się tam podstaw zarządzania, wydawania komend i poleceń, obracania kamerą czy budowania sojuszy z pobliskimi miastami. Wchodząc do zakładki Pora to wszystkim możemy sobie poczytać. Mechanika jest raczej skomplikowana i na samym początku występuje wiele niejasności. Nie jest to może poziom Port Royal 4, ale i tak potrafi sporo namieszać i wprawić w konsternację. Początkowo zadania ograniczają się do budowania jakichś kopalń lub prostych wytwórni. Po czasie dojdzie również najmowanie pracowników i wyciąganie z długów podupadłych zaprzyjaźnionych miast. Warto nadmienić, że aby w ogóle przejechać przez daną osadę, należy dogadać się z jej władcą. Tego zazwyczaj przekupywać będziemy złotem lub innymi materialnymi dobrami. Później pozostaje już tylko podpisać traktat handlowy i rozpocząć interesy. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby kazać osadnikom zbudować jakiś ośrodek w miejscu bogatym w minerały. Aby to wszystko sprawnie hulało, zmuszeni będziemy również budować drogi, jak i zaopatrzać kupców w nowe karawany, aby sprawnie transportowali dla nas niezbędne materiały. Przechodząc do drzewka wytwarzania, posiądziemy wiedzę na temat skomplikowanych technologii, usprawnimy wytwarzanie narzędzi, produkowanie bardziej złożonych towarów, rozbudujemy infrastrukturę czy sprawniejsze zarządzanie naszym dobytkiem. W mieście postawić można wiele ciekawych budynków, które przynoszą rozmaite korzyści. Poza karczmą będzie to chociażby obóz, klasztor, barak czy kamienny mur w celu obrony. W grze jest dużo rzeczy, którymi można handlować. Poza drewnem będą to chociażby cegły, węgiel, zboże, różnorakie owoce, wymagające złożonego procesu tkaniny lub niesamowicie ważne narzędzia. Nie jesteśmy w stanie wytwarzać tego wszystkiego w jednym miejscu, dlatego chcąc nie chcąc posiłkujemy się handlem. To on stanowi koło napędowe naszego rozwoju i powoduje, że gospodarka kwitnie. Jeżeli nie będziemy dogadywać się z sąsiadami lub poczujemy zbyt mocni, ciekawym rozwiązaniem stanie się rekrutacja wojsk i wysłanie ich w stronę przeciwnika. Niestety nie za dużo skupiałem się na tym aspekcie, a większość moich podjazdów kończyła się sromotną klęską. Najważniejsze jest to, że Grand Ages pozwala na swobodę wyboru i rozbudowanie imperium prosto z naszego snu. Każda decyzja, jaką będziemy podejmować, jest niesłychanie ważna. Trzeba za każdym razem wiedzieć, jaka jednostka jest potrzebna na polu bitwy. Do wyboru będzie to na przykład piechota, jazda, strzelcy lub maszyny oblężnicze. Na polu bitwy przetestujemy własne umiejętności taktyczne, broniąc własnych terenów lub podbijając nowe.
Punkty naukowe można inwestować w odkrywanie nowych technologii, poprawiając produktywność, jakość życia mieszkańców, a nawet potęgę armii. Dostęp do surowców niejednokrotnie stanowić będzie klucz do sukcesu. Wszystko należy dokładnie balansować, nie doprowadzać do głodu, gdyż wybuchną bunty i zamieszki. Dotarcie do końca kampanii stanowi szereg wyzwań, będą to różnego rodzaju problemy logistyczne, dewastujące plagi, różne mniejsze lub większe kryzysy oraz szpiedzy starający się zwalić nas z piedestału. Tylko najlepsi strategzy podbiją tu całą mapę, jednak zdobywanie małych celów i tak daje dużo frajdy i satysfakcji. Ogólnie grafika dokładnie oddaje klimat średniowiecza, eksplorujemy różne niezbadane tereny, mijamy lasy i łąki, ładnie eksponują się tereny górzyste, ze szczegółowością oddane zostały miasta i ogólnie architektura oraz krajobraz stanowi wspólny element. Dużo satysfakcji sprawia widok ciągłego rozwoju, przybywanie na budynkach nowych elementów, nasze wojsko jest starannie animowane, rycerze posiadają na sobie dużo szczegółów i noszą zbroje oraz ubiór z epoki. Wraz z uciekającymi tygodniami widać mijający czas, zmieniają się pory roku, profesjonalnie został zanimowany chociażby deszcz lub śnieg, większość tekstur jest w wysokiej rozdzielczości, ostrych jak żyleta i przepełnionych detalami. Interfejs został pomyślany pod pada, jest intuicyjny i niesamowicie czytelny, po 5 minutach każdy ogarnia, o co w tym wszystkim chodzi, manipulujemy sobie czasem lub całkowicie zatrzymujemy zegar, nie ma tu jakiejkolwiek presji, tylko czysta rozgrywka. Jeżeli chodzi o dźwięk, szkoda, że nie ma polskiego. Ogólnie różne motywy są bardzo spokojne i stonowane, wszystko idealnie pasuje do swojej epoki. Przewijają się tu różnego rodzaju skrzypce, lutnie, tamburyny czy bębny. Podkład zmienia się w zależności, co akurat dzieje się na mapie, podkreśla ważne momenty, nasze triumfy oraz porażki. Otoczenie również wypada okazale, jak na strategię jest tu całkiem dużo detali, wyłapać można różnego rodzaju rozmowy pijaków w karczmach, szumy wiatru uderzające o gałęzie, wycie watach wilków, uderzenia kilofów w kopalniach czy hałas metali w hutach. Każda nasza podejmowana czynność jest inaczej sygnalizowana, rytm bitew też jest dynamiczny i emocjonujący. Na szczególną uwagę zasługuje narrator w przerywnikach filmowych, zleceniodawcy tłumaczący nam misję, czy ogólnie bogato zaprojektowana całość. Grand Ages Medieval najlepiej określiłbym mianem biednego kuzyna Total War'a. Jest to jednak bardzo dobra strategia, jeżeli chodzi o konsolę. Ma już swoje lata, ale gra się w nią przyjemnie. Solidny tutorial stanowi dobre wprowadzenie, dlatego nawet ludzie niezaznajomieni z grami taktycznymi powinni raz, dwa załapać, o co chodzi. Jest to dobry wybór, jeżeli szukacie czegoś unikatowego. Produkcja zaciekawi najpewniej historyków średniowiecznej Europy. Ja pomimo iż bardzo słabo znam się na strategiach, odnalazłem tu się bez problemu.
The rural population desires the safety that towns and cities are able to offer, but these also need to protect themselves from the greed of foreign rulers and plundering mercenary hordes. Can only consolidate his economic and military position if he continues to found additional towns and build new trade routes, and in this manner expands the territory under his dominion.